Third things third, send a prayer to the ones up above. All the hate that you've heard has turned your spirit to a dove. Oh, ooh, your spirit up above. Oh, ooh.
Cześć, tutaj dawno obiecany filmik z obsługi U K pięćdziesiąt dziewięć, zasilany taśmą. Amunicja siedem sześćdziesiąt dwa na pięćdziesiąt cztery. Ktoś kojarzy pewnie z Mosina. Teraz jak to robimy, to pokażemy pewnie jeszcze na zbliżeniu, natomiast opieramy sobie w ten sposób nabój i po prostu dociskam do taśmy. Każdy następny tak samo. Ładujemy sobie w tym przypadku pięć sztuk. Żeby nie zasłaniało, wyjmę sobie całą taśmę. Pojemniczek postawię przy M G C, którą następnie w następnym filmiku przedstawimy. Biorę taśmę. Tasiemkę przekładam przez karabin, wcześniej zakładając sobie słuchawki. Przekładam, aż kliknie. Takie dosyć wyraźne kliknięcie. Wiemy już, że pierwszy nabój został pobrany. Stawiamy sobie przyrządy celownicze, sprawdzamy nastawy i teraz bardzo ciekawa rzecz. Tu jeszcze możemy sobie taki naramiennik wyciągnąć na ramię. W tym karabinie, aby go przeładować, najpierw naciskamy na spust i tu zwracam też uwagę, że jest to jednocześnie yy, przy, taki manipulator do, yy, do klapki, która otwiera nam wyrzut, okno wyrzutu łusek. Więc naciskam do końca, następnie z drugiej strony kciukiem ściągam taki bezpiecznik do samego dołu i pcham od siebie cały chwyt. Następnie puszczam ten bezpiecznik, puszczam spust i ciągnę do siebie mocno chwyt jednocześnie z całym zamkiem. Teraz najprzyjemniejsze, czyli strzelanie. Ustawiamy sobie karabin. Celując odpowiednio, zgrywamy muszkę i szczerbinkę i próbujemy trafić w cel na sto metrów. Zobaczymy, czy nam się to uda. Jest. Jest.
Jest. Nie było. Teraz nie wiem. I teraz ważna rzecz, mianowicie. Wiem, że załadowałem pięć do taśmy, pięć sobie policzyłem, że jest odstrzelone. Natomiast składam sobie ten naramiennik, żeby mi nie przeszkadzał. Składam sobie przyrządy celownicze. Następnie otwieram pokrywę i mam możliwość zajrzenia do lufy, co bardzo ważne w tym przypadku, że nic tam nie ma. Widzę jednocześnie, że zamek jest w tylnym położeniu. I znów oddaję. Teraz już czy to z pokrywą, czy bez, nie ma to większego znaczenia. Strzał kontrolny, celowany. Zamknę sobie mimo wszystko tą pokrywkę. Oddaję strzał. Słyszę, że zamek spadł. I teraz widzę też tylną część zamka. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że przy tym karabinie, aby go przeładować, trzeba najpierw nacisnąć na spust. W momencie, w którym zostawicie zamek w tylnym położeniu, ktoś przełoży taśmę i następnie będzie chciał przeładować, bo będzie myślał, że trzeba broń przeładować, a on naciśnie na spust, spadnie zamek i padnie od razu strzał, co jest sytuacją niepożądaną, dlatego zwracajcie zawsze przy tej konstrukcji uwagę, czy ten zamek jest w tylnej, czy w pozycji, czy jest, czy jest, jest już zrzucony. Wystarczy otworzyć tą klapkę, czyli naciskamy do przodu, do góry. Wszystko widać. Oczywiście no, na taśmie to już wiadomo, czy, czy jest pełna, czy nie. I yy, jeszcze możemy użyć dodatkowo bezpiecznika i zabezpieczyć sobie broń do transportu. Yy, tak samo klapkę jeszcze z tej strony. Broń jest gotowa do transportu. Jeszcze też tylko powiem jedną rzecz. Lufa się grzeje przy, przy strzelaniu. Nie róbcie takich rzeczy, że kładziecie sobie ten karabin gdzieś tam od razu po strzelaniu do pokrowca czy na materac, bo po prostu może wam go przytopić. Jeszcze zwrócę uwagę, że ta rączka transportowa się rusza w różnych pozycjach, można sobie ją zablokować. Fajna rzecz, fajna rzecz do transportu. Oczywiście dwójnóg szybko, yy, szybko można też wypiąć. Karabinek bardzo fajny, w zasadzie karabin. Yy, Raz, że maszynowy, gruba lufa, jak ktoś lubi takie rzeczy, yy, bardzo fajna, fajna sprawa do posiadania gdzieś tam kolekcjonersko, czy, czy jako inwestycja powiedzmy mniejsza lub większa. Jeśli ktoś trafi fajny egzemplarz, no i niespotykany sposób przeładowania tą rękojeścią. Także ja polecam, fajny karabin, yy, warto spróbować, nie każdy go ma, ale cały czas są dostępne z tego co wiem, także ja polecam, fajna zabawka do popykania.